Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmaju na moim kanale. Mamy dzisiaj 24 maja, aktualnie godzina 6:18. Przed czym się obudziłyśmy, ja wypiłam Anwen, wzięłam leki i dopiero co usiadłam z kubkiem kawy. Tak, malutka się obudziła o 6, mamy całą noc przespaną. Znaczy, ona ma całą noc przespaną, ja się obudziłam. Poza tym bardzo się często budzę, kiedy ona wstępnie ma się obudzić. I taka czwarta, piąta, coś w tym stylu. Godzinkę sobie przespałam dodatkowo. Tak? Dzidzia? Zjadła troszkę mleczka, dosłownie 30 mililitrów z rana. Wstępnie powinna być jeszcze jedna paczka, ta jedna z najważniejszych paczek dzisiaj. Znaczy w tym tygodniu, jedna z najważniejszych. To wszystkie ogólnie były bardzo ważne dla mnie. Ale ta po prostu już się nie mogę jej doczekać. Tego Vinted. Ale no nie wiem, czy dzisiaj przyjdzie, czy jutro. To zależy, jak InPost sobie to niestety ogarnie. Też sprzedałam jedną sukienkę taką niebieską, co w tamtym roku kupowałam na Shein. Jest jeden haul. W nim jest pomarańczowa ta sukienka, taka na ramionczka. Taka niebieska sukienka. Ja w nią chodziłam w wakacje. Była bardzo wygodna. Mniej więcej chyba do 7 miesiąca w niej chodziłam. Dopóki wakacje się nie skończyły. I nie zrobiło się po prostu chłodno na takie sukienki. Więc tak, a teraz jak ją założyłam, to za bardzo mi oznaczał się ten brzuszek, jakoś tak mi się coś mi jej się nie pasowało. Nie czułam się komfortowo tak jak w ciąży. Więc postanowiłam, że ją sprzedam, bo przecież to nosiłam ją maksymalnie 15 razy, ale to jest tak tylko na słowo, a może być nawet 10 tylko. Więc ją sprzedałam za 30 zł i nie wiem, kiedy dostanę. Wczoraj została paczka wysłana. Zobaczymy, kiedy przyjdzie. Tylko dostaję non stop powiadomienia, że ludzie dodają te moje rzeczy do ulubionych. Sprzedaję też taką granatową sukienkę, co kupiłam z Tomiego Hilfigera, nie wiem, jak to się kurde czyta, z Lumpa. Tą granatową taką, co ja też właśnie w ciąży ją miałam. Co też fajnie mieściła brzuszek. To 80 wyświetleń, 9 ulubionych, za 20 zł chcę ją sprzedać. Bo ma tam parę mankamentów i tyle. Moje takie crop topy, takie spodnie eleganckie, ale ze ściągaczami na dole i tutaj ma kieszenie jeszcze na udach. Koszule w paski za 10 zł.
Wanna be free of this heart. Wanna feel your arms around me.
Już śpiewasz z rana. Dziecka chcesz obudzić?
More than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah. Should I hide away forever?
Tak. Tak ci się spało pięknie?
Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time?
Bez żadnej pobudki, tak?
I remember that it's over. Yeah.
Ząbek już praktycznie nie bolał, co?
You never break, you never lie, you never ever scared of the dark.
No.
So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. Think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. You never lose, and now you me. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. I always knew that this would happen. Yeah. You would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind.
Robiłam sobie właśnie śniadanie i miałam kanapki z jajkiem i awokado. I tak pomyślałam, że dobra, spróbuję dać małej. O, taki tak wygrzebuję. Spróbuję dodać małej i zobaczymy. I uwaga, uwaga, mojej córce awokado smakuje, nawet się nie krzywi. Z chęcią je zjada, a widziałam mnóstwo filmików, gdzie dzieci jak dostają awokado, to od razu mają odruch wymiotny. Ona nic. Ona się na nią patrzy, otwiera od razu ładnie buzię i chce. Więc się bardzo, bardzo cieszę. Więc się bardzo, bardzo cieszę, bo ja też bardzo lubię awokado. No i będę miała pretekst, żeby kupować go częściej, bo córka sobie je, tak? Oczywiście nie zje całego, jej troszeczkę tak dam na łyżeczce. Ale naprawdę jej smakuje, więc bardzo, bardzo się z tego cieszę. Naprawdę. Bo awokado jest zdrowe. To jest źródło dobrych, zdrowych tłuszczy, więc na plus dla niej. Moje jedzenie troszkę poczeka, a nakarmię <laughs> najpierw trochę córkę. Skoro lubi.
Tak? Smakuje ci awokado? Tak! Mhm. No już, już, już.
I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument. So I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop.
Nie wiem w ogóle, jak się poprzednie nagrania nagrały, ponieważ chyba rano nagrywałam na no tak jakby może na aparacie, jak to nazwać? No mam tutaj takie przekrętełko i mogę sobie wybrać różne opcje i na opcji aparatu do zdjęć, w opcji do aparatu do zdjęć, a nie do nagrywania filmów. Więc nie wiem, jak ten poranek <laughs> się nagrał, ale wyszłyśmy na spacer. Boże, ręka mnie tak już strasznie boli. Wczoraj ubrałam się idealnie i malutką ubrałam idealnie. Dzisiaj ta pogoda była totalnie złudna, bo przez cały poranek nie było słońca. A teraz jak wyszłyśmy, jest słońce. Ja mam na sobie dresy, spodnie długie. Malutka też ma te fioletowe z Sinsaya, długie. I zwykłą bluzeczkę bez bodziaka. I to wszystko. No ale dzisiaj nie dobrałam się do pogody, bo jest duszno. Jest strasznie duszno. Poza tym jak świeci słońce, to jest gorąco na tym słońcu. Dlatego pogoda totalnie mnie dzisiaj zmyliła. No ale czasami też tak bywa. Nie mogę jej niestety rozebrać. Ewentualnie, gdybym już na przykład czuła, że... Sprawdzam jej kark oczywiście. Gdybym czuła, że jest przegrzana już, to bym po prostu zdjęła jej spodenki. Byłaby w samej pieluszce i w bluzeczce. Jej się by też nic nie stało. Ja muszę natomiast wytrzymać.
Znowu idę w tym samym kierunku, co codziennie praktycznie. Jutro też trzeba będzie. <laughs> Bo w piątek mamy gości, więc trzeba kupić jakieś ciacho. A w Dino uważam, że są jedne z najlepszych takich gotowych ciast. A idę po paczkę, bo jest tam moja wyczekana paczka z Vinted.
Can't stop. Yeah, yeah. It's almost like I can't stop.
Już wylądowała w samej pieluszce i bluzeczce. Mi jest strasznie gorąco, już mam dosyć. Postanowiłam, że ją rozbiorę, bo wolę ją ewentualnie schłodzić, przykryć kocykiem czy czymś, chociaż wątpię, niż przegrzać. Naprawdę, dzisiaj pogoda była złudna. I wczoraj dostałam pochwałę. Patrzcie na to, wczoraj dostałam pochwałę, a dzisiaj, o, ubrałam kiepsko. No ale ją rozebrałam. Dzieci normalnie latają w pieluchach i tak dalej, nawet czasami jak jest strasznie gorąco, to z gołym gołąbką. <laughs> Więc nic jej się nie stanie, a naprawdę nie chcę jej przegrzać. Dzisiaj naprawdę była kiepska pogoda rano, a jak zwykle, kiedy wyszłyśmy na dwór, wyszło od razu słońce. Niby fajnie, ale jednak jesteśmy kiepsko ubrane. Jestem totalnie zgrzana i widać to po mnie, że jestem cała czerwona. Masakra i dziś na pewno się wykąpię. Plus dzisiaj będziemy robić ten eksperyment z włosami. <laughs> To z tym jajkiem i cytryną. Zobaczymy. Byłam w Dino, bo wzięłam sobie loda, bo miałam ochotę. I kupiłam malutkiej takie jogurty. Przez to, że dawałam jej ostatnią truskawkę i nic jej nie było, to postanowiłam kupić tą truskawkę. Jak jej nie zasmakuje, to ja zjem, bo dla mnie to smakuje jak takie danonki. Więc odebrałam paczkę. A w tej paczce pierwsza rzecz wam wyciągnę. Nie wiem, czy się domyślacie, czy się nie domyślacie, co to jest. Tu pani zapakowała jeszcze folię bąbelkową. Tam, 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 tam. Jest to nosidełko z firmy Tula. I naprawdę to był deal życia, że mam taki neutralny ten kolor, taki niby beżowy, szary, ale na czym bardzo mi zależało właśnie, jak to zobaczyłam, to to, że tutaj jest siatka. Ja przez nią troszeczkę widzę was.
Więc dziecko tutaj ma właśnie formę oddychającą, plus to też jest siateczki, więc tutaj troszeczkę tego powietrza też wlatuje. Nie jest praktycznie zniszczone. Jak pani powiedziała, to ma tutaj tu przetarcia. Tu ma takie przetarcie, a na drugiej ma? Tak, na drugiej też ma. Takie tu. A tak to jest całe, niezniszczone, podobno bardzo kochane przez ich córkę, czy tam syna, ale chyba tam była córka. Tu mamy kieszeń, na przykład na telefon, albo jakieś chusteczki, albo coś. No po prostu dla mnie świetna sprawa. Jeszcze trzeba to tylko dopasować do siebie. I super, po prostu super. Muszę to wyprać ręcznie, chociaż ja bym to wyprała w pralce. Tylko nie wiem, czy mogę. Chociaż na 30 stopni. Tu masz na 30 stopni. To jest napisane, że mam prać ręcznie na 30 stopni, ale ja piorę w pralce 30 stopni i <laughs> wrzucę to do pralki, bo ona to lepiej doczyści niż ja własnymi rękoma. Dobra, spróbujmy to przymierzyć w ogóle. Spróbujmy to dopasować i ogarnąć. Najpierw musimy pas. I jak? Jest ci ok? Mama chyba musi tutaj jednak... Czy nie jednak? O! Proszę bardzo. Bartek mi jeszcze pomoże, jak wróci, to tu bardziej chyba ścisnąć, tak mi się wydaje. Ale ogólnie zapięcie sama spoko, w sensie zapiąć i ją spróbować tu wcisnąć samej. Z Bartkiem byłoby wiele łatwiej, bo ja bym tu ją zaciągnęła i by po prostu zapiął mnie z tyłu. Ale chyba jest jej wygodnie. Co? Wygodnie ci? No i na pewno jest o wiele, wiele prościej niż z chustą, to na pewno, bo <laughs> z chustą to trzeba się pierdzielić i mam wrażenie, że ona totalnie nie oddycha, bo jesteście, wiecie, całe zawiązane tym, a tutaj chociaż ja mam plecy, wiecie, odkryte i to się sobie oddycha, tutaj malutka sobie oddycha, ładnie sobie tutaj trzyma tą pupkę, tak? Jest fajnie.
Jesteś na rączkach i jest wszystko ok. Tak? Na szczęście tutaj też jest duży plus, że te końcówki tam, gdzie ma to się jej nie wbija. To jest takie mięciutkie, więc super w dotyku i to się w ogóle nie wbija. I wydaje mi się, że to jest jej naprawdę wygodnie. A teraz sprawdźmy. Tego nie widzicie, ale czy ja do tej kieszeni wcisnę telefon? Wcisłam telefon! Tu mam telefon. Więc spoko, jak będzie miała kryzys, albo ja po prostu tak będę chciała wyjść z nią na spacer, to będę mogła. No mega się cieszę. Mega, bo widzę, że też jej jest wygodnie i ma taką swobodę ruchów, nie tak jak w chuście, bo tutaj właśnie w chuście przeszkadzało, że jej to wchodziło do ust, ona próbowała to zjeść, wiecie, więc super, ale właśnie dobrze, że ma ten kapturek, zależało mi właśnie na tym kapturku i na tej firmie właśnie szczególnie, bo słyszałam, że ma bardzo dobre opinie i właśnie jest mi naprawdę bardzo, bardzo wygodnie. Zależało mi na tym kapturku, żeby właśnie jak zaśnie, to nie martwić się o jej główkę, tylko wiecie, zapiąć. I tu ma chyba gdzieś haczyki, tak, tu mam haczyki, więc tu przypinam. Tutaj mam tak jakby taki guzik, taki klips tu z tyłu, za tym materiałem, więc sobie to normalnie działa. Tak? Wygodnie ci? No i teraz tylko czas to wyprać i chodzić.